Witam, z tej strony Gabriel. Dzisiejszym moim gościem jest pan Tomasz Świerczewski, venue manager podczas Euro 2024 na stadionie w Düsseldorfie. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, panie Gabrielu, witam serdecznie wszystkich słuchaczy.
Panie Tomaszu, chciałem się spytać już po Euro, jak pan wspomina Euro na stadionie w Düsseldorfie?
Bardzo dobrze, no. Był to świetny projekt przygotowywany ze świetnymi ludźmi, w świetnej atmosferze. Było sporo wyzwań, to nie był prosty projekt. Niemiecka biurokracja stawia pewne wyzwania <laughs> przed różnymi osobami próbującymi coś zrobić, co wybiega powiedzmy poza normalną konwencję operowania stadionem według ichniejszych normalnych planów, ale dało się. Wszystkie mecze przebiegły w miarę bezpiecznie. Było oczywiście kilka drobnych incydentów tu i ówdzie, no ale to powiedzmy nic, co by wykraczało poza normę, dlatego bardzo dobrze wspominam to. Świetny czas.
A który z tych pięciu meczów był najtrudniejszy do organizacji?
Jak zawsze ten pierwszy. <laughs> Ten pierwszy, ponieważ było sporo niewiadomych, było sporo nowych systemów, chociażby właśnie zarządzania stadionem, idea control roomu, w którym wszyscy pracują, że tak powiem, w jednym miejscu, nad jedną wspólną imprezą, była dla nich na początku troszeczkę obca. Policja tam inaczej operuje niż my na co dzień na imprezach masowych, niż my jesteśmy do tego przyzwyczajeni. W związku z czym tutaj był duży znak zapytania, ale wszystko wyszło w miarę sprawnie. Też, no wiadomo, jakby tutaj nie mieliśmy żadnej imprezy testowej, więc pierwszy ten mecz to po prostu był taki jeden wielki test wszystkiego. Wiele obszarów funkcjonalnych zadziałało bardzo dobrze, nawet na powiedzmy w skali 10 to na dziewiątkę, ale w wielu miejscach były jakieś powiedzmy rzeczy wymagające od nas dostosowania się, poprawy czy wdrożenia odpowiednich jakichś tam rozwiązań, żeby to jeszcze lepiej funkcjonowało. Sporym wyzwaniem była też na pierwszym meczu ochrona, a mianowicie liczby stewardów. To też już mogę powiedzieć, że przez 5 meczów, które mieliśmy tam, nigdy nie mieliśmy odpowiedniej <laughs> minimalnej liczby stewardów wymaganej do zrobienia, że tak powiem, całego planu. Także to było wyzwanie spore i było to też sporym zaskoczeniem, że to akurat stanowi wyzwanie.
A jeśli chodzi o incydenty, bo na meczu Albania-Hiszpania pojawiła się pirotechnika. Były jakieś inne jeszcze?
No było kilka z Anglicy po meczu ćwierćfinałowym, gdzie awansowali po rzutach karnych, w bardzo ekspresyjny sposób wyrażali swoje zadowolenie i swoje emocje pozytywne ze względu na awans.
Skakali po różnych banerach <laughs> czy jakichś innych miejscach, w których nie powinni się znajdować, cieszyli się. Oczywiście to wszystko było, powiedzmy, no może w jakiś sposób niebezpieczne dla nich bardziej niż dla całego bezpieczeństwa stadionu. No niemniej nie było w tym żadnej agresywności, nie było żadnej agresji w stosunku do drugich drużyny, do innych kibiców. Nie, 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 jakby tutaj kibice zachowywali się, powiedzmy, bardzo wzorowo, no tak jak święto piłki wymaga. Te emocje były naprawdę pozytywne. Nie było to podszyte żadną jakąś tam, powiedzmy, rywalizacją pozasportową i pozafutbolową. Strasznie modne zrobiło się wbieganie na boisko. To chyba wszyscy zauważyli i po ostatniej...
No właśnie.
Byłem też, tak jak panu pisałem, na Igrzyskach Olimpijskich jako zwykły fan, jako zwykły kibic.
Mhm.
Ja jakby nie rozumiem tego, że tam też są przecież światowej klasy sportowcy bardzo znani, niektórzy powiedzmy bardziej znani niż nie jeden piłkarz grający na Euro. Jakby tam nikt nie wbiega, nie, jakby w ogóle nie ma takich pomysłów, dlatego zawsze to jest dla mnie fenomenem, że akurat na piłce nożnej takie rzeczy się dzieją. Najmłodszy inwazjonista, że tak powiem, <laughs> na naszym stadionie miał 7 lat. No i jego tata niestety dostał zakaz stadionowy do końca turnieju.
O. A poza tym jakieś inne incydenty, bo czyli rozumiem, że tutaj też było wbiegnięcie, tak?
U mnie nie było na stadionie w Düsseldorfie, oczywiście słynny człowiek pod dachem w Dortmundzie. Wszystkie plagi egipskie w tym roku trafiały w Dortmund, jakaś zła pogoda, burze, właśnie ninja w masce tuż pod dachem.
Mhm.
Żeby było śmieszniej, my dzień wcześniej też zauważyliśmy jednego delikwenta też u nas pod strukturą dachu, ale okazało się, że to przedstawiciel policji z jednostki antydronowej. Niemniej jego ubiór i wygląd bardziej przypominał miłośnika broni z Teksasu <laughs> niż policjanta z jednostki antydronowej, ale Bogu dzięki okazało się, że wszystko jest pod kontrolą.
<laughs>
Nauczeni tym przykrym doświadczeniem na następne mecze wprowadziliśmy check całego catwalku za każdym razem, tuż przed wprowadzeniem tych jednostek właśnie policyjnych na dach. One też nam potem raportowały, czy przypadkiem nikogo tam nie spotkały, że tak powiem, po drodze niczego podejrzanego, czy nie było widać jakichś podejrzanych znaków jakiejś aktywności, więc zabezpieczaliśmy się potem przed tym. No niemniej panowie w Dortmundzie mieli naprawdę bardzo niewesołą sytuację. Wyobrażam sobie, że nie znając zamiarów takiego osobnika, tutaj się okazało wszystko w miarę rozeszło się po kościach, bo to był człowiek, który dostał się na stadion dzień wcześniej, w nocy. Jest zawodowym parkurystą i lubi robić zdjęcia w różnych dziwnych miejscach i Bogu dzięki w jego plecaku znajdował się tylko i wyłącznie sprzęt fotograficzny, ale Wszyscy w control roomie i na grupie kryzysowej przez prawie godzinę nie mieli pojęcia, czy przypadkiem w środku nie ma materiałów wybuchowych, czegoś innego, czy próbuje sam sobie nie zrobić krzywdy. Także było to, policjanci mieli go na muszce przez cały czas, ale no mówię, no bardzo nieprzyjemna na pewno sytuacja. Bogu dzięki wszystko, że okazało ok, ale wyobrażam sobie, że panowie mieli trochę nerwów, koledzy w Dortmundzie, z tego tytułu.
A jak pan ocenia ogólnie zachowania kibiców?
Ogólnie zachowanie jest pozytywne, jak najbardziej. Mówię, no, mieliśmy sporo, powiedzmy, takich spotkań, które były o podwyższonym ryzyku, nie wiem, na przykład Anglia-Serbia, gdzie kibice danych krajów, wiadomo, nie darzą się największą sympatią. No niemniej jakby nie doszło do jakichś większych incydentów. Nawet mógłbym powiedzieć, że Anglicy jak trochę na złość zaczęli odczarowywać swoją złą sławę i legendę, zachowywali się bardzo poprawnie. Oczywiście poza osobami, powiedzmy, którzy trochę bardziej świętują i troszeczkę są pod większym wpływem alkoholu. Raczej nie było jakichś innych większych zachowań. Mówię, no ta moda na wbieganie na inwazję na boisko to coś, co naprawdę no, nam spędza sen z powiek. Jest to no, widowiskowe, przyciąga uwagę. Nie zawsze można się do tego, tak jak niektórzy twierdzą, w 100% zabezpieczyć, bo ludzie po drugiej stronie też są bardzo sprytni, też kombinują i też mają swoje sposoby na to i tak na dobrą sprawę. Z mojego doświadczenia wynika, że niezależnie od tego, jak bardzo będziemy się chcieli przed tym zabezpieczyć, zawsze ktoś znajdzie się, ktoś, kto znajdzie sposób, żeby znaleźć jakiś słaby punkt, jakiś wyłom w naszym systemie. I raczej chyba chodzi o to, żeby edukować ludzi, żeby po prostu tego nie robili, aniżeli stawiać rzędy potrójne zasieki, kordony stewardów i robić, że tak powiem, z boiska jakiś, <clears throat> że tak powiem, obiekt praktycznie wojskowy o bardzo <laughs> ważnym znaczeniu. Ani to nieprzyjaźnie nie wygląda, ani to nie do końca też jest zawsze skuteczne. No a tak jak właśnie widzimy na końcu, zawsze ktoś się gdzieś zawsze prześliźnie, znajdzie ten sposób i wystawia też trochę wtedy na szwank tą całą organizację bezpieczeństwa. Więc mi się wydaje, że lepiej po prostu w jakiś sposób zacząć edukować fanów, że tak nie należy robić po prostu i zachęcać do kibicowania ze swoich krzesełek, tak jak to się udaje robić w innych sportach. No. Byłem na Igrzyskach Olimpijskich na meczu USA, gdzie grały największe gwiazdy NBA w koszykówkę, a wokół boiska było dokładnie 8 stewardów, tak? Po dwóch na każdy bok. <laughs> I nikt nie biegał na boisku, tak? Nikt nie biegał, żeby zrobić sobie selfie z LeBronem Jamesem. Jakby. A pokusa też tutaj, <laughs> jeżeli chodzi o skalę gwiazdy, też jest duża, no więc mi się raczej wydaje, że to tutaj trzeba szukać rozwiązania, aniżeli w wprowadzeniu kolejnych właśnie sił, większej ilości sił na stadion.
A jeszcze właśnie ten mecz właśnie w Düsseldorfie, o którym rozmawialiśmy 3 miesiące temu przed Euro. Chodzi mi o mecz Ukraina-Słowacja. Bo tam była dosyć ta kontrowersja, przynajmniej w Polsce była mowa o tym, że Ukraińcy no, nie chcą flag słowackich, bo im się kojarzy z flagami Rosji.
Nie, oni prosili koniecznie, żeby w jakiś sposób oficjalny było gdzieś napisane, że wnoszenie flagi rosyjskiej jest zabronione.
Aha, okej.
O to chodziło.
Mhm.
Flaga słowacka, broń Boże, nie budziła żadnego zastrzeżenia. Oczywiście jest podobna, natomiast sama słowacka sensu stricte nie budziła żadnych kontrowersji. Chodziło o to, żeby wprowadzić jakiś oficjalny zakaz przez organizatora, że takie flagi są niedozwolone.
Mhm.
No niestety w niemieckim prawie, jeżeli dane państwo jest rozpoznawane przez niemiecki rząd, a do tej pory jeszcze jednak Rosja jest rozpoznawana jako państwo oficjalne w Niemczech, no to do tej pory nie można zabronić i wnoszenia takich flag na żaden obiekt publiczny, no ponieważ jest to po prostu uznawana flaga i no nie ma, na ich przepisach nie jesteśmy w stanie czegoś takiego zabronić. Oczywiście po swojemu, że tak powiem, tam gdzie ktoś próbował to przemycić, bo znaleźli się tacy osobnicy, no to powiedzmy z pominięciem trochę oficjalnych przepisów zabieraliśmy im te flagi. <laughs>
<laughs> A jak wyglądała współpraca z lokalnymi?
A mecz, mówię jeszcze tylko szybciutko, mecz Ukraina-Słowacja też w miarę bezproblemowo.
Mhm.
Tutaj mieliśmy pecha z pogodą. I tutaj no niestety ukraińscy kibice przez chwilę skandowali bardzo brzydkie hasła na słowackiego bramkarza i o mały włos nie musieliśmy odpalić tej procedury trzech kroków, jeżeli chodzi o dyskryminację i rasizm, ale szybko im przeszło.
A może pan to sprecyzować, o co tu chodzi dokładniej z tymi trzema krokami?
A no, zawsze w meczach mamy, czy to FIFA, czy UEFA, jest tak zwana procedura trzech kroków. Jeżeli gdzieś sędzia, ktokolwiek, organizator meczu usłyszy na stadionie, nie wiem, okrzyki wzywające do nienawiści, rasizmu, dyskredytacji i tak dalej, i tak dalej, dyskryminacji, no to wtedy sędzia bądź delegat meczowy wszczyna procedurę tak zwaną trzech kroków. Na początku używamy głośników i systemu głośników i systemu powiadomienia na stadionie, żeby dać znać kibicom, że takie, że tak powiem, rzeczy zostały zanotowane. No jeżeli że oczywiście one się nie przestaną, no to sędzia będzie musiał zawiesić mecz. To jest pierwszy krok. Drugi krok to właśnie wstrzymanie meczu, zawodnicy schodzą do szatni. Jeżeli dalej coś, że tak powiem, potem zbiera się oczywiście szybko grupa kryzysowa, dyskutuje, co ma się wydarzyć, natomiast jest to bardziej związane ze sportem, więc delegat meczowy, mecz menadżer i sędzia i przedstawiciele obu drużyn się tam zbierają. Jeżeli dalsze zachowania się nie, że tak powiem, eskalują i nie kończą, no to wtedy też sędzia ma prawo podjąć decyzję w ogóle o zakończeniu spotkania. No. Jeszcze nigdy do trzeciego kroku nie doszło. Miejmy nadzieję, że też jeszcze że nigdy nie dojdzie, ale byliśmy blisko, żeby to przynajmniej dać im znać, że coś takiego się dzieje.
Rozumiem. A jak wyglądała współpraca z policją?
Na początku była to ciężka współpraca i ciężka miłość, <laughs> ciężkie relacje.
<laughs>
Brak zaufania, trochę taki podszyty takim podejściem, że no ale my jesteśmy tu niemiecką policją, to co wy nam chcecie tutaj mówić, jak będziecie robić mecze na niemieckiej ziemi? No. Jest to dosyć standardowe podejście na początku, ale Bogu dzięki udało się w końcu znaleźć wspólny język. Na samym końcu, już w trakcie powiedzmy samych dni meczowych, no to już naprawdę ta współpraca była bardzo fajna. Relacje się nawiązały bardzo dobre i do tej pory nawet czasami gdzieś komendant z Düsseldorfu wysyła mi jakieś rzeczy związane z piłką nożną.
No to bardzo fajnie. A jakie były wnioski na przyszłość, które no, z tej imprezy można wyciągnąć?
Znaczy to znowu się odniosę do tego, że my wcale nie jesteśmy tacy źli w robieniu takich imprez i takich turniejów i w ogóle w organizacji pewnych rzeczy. Coś, co prawdopodobnie u nas nie miałoby miejsca, to znaczy chodzi, no powiedzmy na przykład, nie wiem, o jakość wyszkolenia stewardów, no to była na dramatycznie niskim poziomie. Ci ludzie w zasadzie, mimo że mieli tam oczywiście odpowiednie certyfikaty i licencje do pełnienia takiej funkcji, no to jakby ich zaangażowanie, motywacja do pracy, ogólne orientowanie się w terenie i w tym, co się dzieje wokół nich, tak samo umiejętności językowe, no mówię, bardzo niska jakość, dramatyczne też było czasami, aż jakbym miał kilka takich opowieści przytoczyć, że tak powiem literalnie, tak jak się wydarzały, to byście państwo nie uwierzyli, ale nie będę się tak, nie będę się pastwił, nie ma co, no po prostu to był dramat.
To może jakąś jedną chociaż? Może...
No, przygotowanie, jeżeli chodzi o zatrudnienie i odpowiedniej ilości osób, zapewnienie liczb. No wygląda tak, jakby się dowiedzieli, że euro przyjeżdża miesiąc przed pierwszym meczem i dopiero wtedy zaczęli coś organizować. No mówię, no, nie było to najwyższych lotów. Wiem dokładnie, moje pierwszy lepszy mecz na Stadionie Narodowym i mamy przynajmniej dziesięciokrotnie lepszą jakość serwisu, wyszkolenia, planowania, wykonania, komunikacji z odcinka. No mówię, no po prostu wszystko, wszystko, wszystko. Więc wnioski na przyszłość, tak, nie odpuszczać tego tematu, <laughs> trenować tych ludzi, wprowadzić odpowiedni system certyfikacji szkoleń. Jeżeli wiadomo, że w danym landzie, tak, czyli województwie, mamy 4 stadiony i każdy stadion grał dzień po dniu i mamy 4 firmy, które się między tymi stadionami przerzucają, no to wiadomo, że w którymś momencie gdzieś tych ludzi będzie za mało, no bo <clears throat> jeżeli ktoś skończył 10-godzinną zmianę o godzinie 3 nad ranem czy 4 w Gelsenkirchen, następnego dnia mamy mecz o 3 po południu w Düsseldorfie i ta sama firma zapewnia nam ludzi, no to ciężko oczekiwać, żeby 100% osób się pojawiło. No jest to niemożliwe, ani też nieludzkie, żeby tego od tych ludzi oczekiwać. No. Także mówię, no kwestia takich logistyki tego jest kluczowa i wymaga mega zaplanowania, przygotowania i tego zabrakło tam po stronie niemieckiej.
A to pana właśnie bardzo, najbardziej rozczarowało, to nieprzygotowanie stewardów? Z pana doświadczenia już...
Tak, to dla mnie miałem tam dwa duże szoki kulturowe. Pierwszy był szok kulturowy takim, że na stadionie w Niemczech mało kto umie wyhodować dobrą trawę. Greenkeeping i jakby zarządzanie murawą w zasadzie nie spotkali. Bo oprócz oczywiście takich klubów jak Borussia Dortmund, czy nie wiem, Bayern Monachium i tamtejsze stadiony, no to jakby gdzie ta trawa była na bardzo dobrym poziomie. Brak środków, brak inwestycji, brak modele biznesowe, które w ogóle nie w zasadzie nie uwzględniają jakości murawy jako jednego z czynników. I no, to był jeden z większych szoków. Drugi szok właśnie ta jakość ochrony, nieprzygotowanie i błędy w komunikacji. I, no.
A to...
Bogu dzięki nikomu się nic nie stało, wszystko się udało bezpiecznie przeprowadzić i piłkarze przyjechali, zagrali 90 minut futbolu, wyjechali, nikt nie zginął w kamerze, sukces.
<laughs> A to się przekłada ta praca stewardów na mecze ligowe? Może pan to jakoś ocenić?
U nich mecze ligowe to jest coś takiego, no nie wiem, jeżeli to się dzieje już wszystko tam się dzieje z automatu, bo to się dzieje tą samą sztampą od iluś nastu tam lat, także tam mówię, no nie ma jakiegoś głębszego zastanowienia się nad planem, każdy przychodzi, wie co ma robić.
Mhm.
No tutaj dlatego były takie problemy, bo ten system został zmieniony. Wprowadziliśmy własne rozwiązania, wprowadziliśmy pewne zmiany, wprowadziliśmy powiedzmy na przykład, nie wiem, zarządzanie tłumem w zupełnie inny sposób niż oni to robią. No i dlatego też właśnie się pojawiły problemy. No. Natomiast jeżeli chodzi o jakość ich stewardingu w trakcie meczów ligowych, no to jest w porządku. Jest w porządku, aczkolwiek, no nie wiem, też jakby, nie wiem, przeszukanie osobiste w zasadzie nie istnieje, tak jak w wielu innych krajach. Śmieję się, że panowie mają detektory metali w rękach, bo tak nawet nie dotykają, a sprawdzają. Więc mówię, no akurat tu, aczkolwiek zawsze są bardzo dobrze poinformowani, jeżeli chodzi o mecze ligowe. Wszyscy wiedzą wszystko, co gdzie jest i potrafią udzielić odpowiedniej informacji. W trakcie meczu działają w sposób zorganizowany, a nawet mówię, widziałem ich taką specjalną akcję po meczu którym miał, no, meczu barażowym, który miał w zasadzie wprowadzić Fortunę do pierwszej ligi, do Bundesligi. Do Bundesligi. No niestety pierwszej Bundesligi niestety się to nie udało, no ale po meczu się spodziewano właśnie wbiegnięcia fanów na murawę, bardzo ładnie współpracowali z policją, wszystko się to ładnie... Także tam mogę powiedzieć, że wysokiej klasy. Nie wiem, jakby dostali jakiegoś porażenia mózgowego ci ludzie w trakcie tych euro. Naprawdę
Nie, no bo właśnie w internecie było...
bardzo duże zaskoczenie, bardzo duże rozczarowanie i bardzo też duża frustracja, bo ilość pracy włożonej dodatkowej, żeby ten projekt w ogóle jakoś funkcjonował i żeby to troszeczkę podnieść na nogi i trochę to zorganizować lepiej, no wymagało też bardzo dużej ilości godzin pracy. No. Bogu dzięki, wszystkie ręce na pokład, daliśmy radę.
Dobrze. To dziękuję bardzo za rozmowę i do usłyszenia.
Dziękuję pięknie, pozdrawiam wszystkich jeszcze raz, zapraszam na następne Euro. Miejmy nadzieję, że również będę miał okazję tam współpracować i coś dla Państwa przygotować.